Hej, widzowie, ja jestem Nati. W dzisiejszym filmie będę niewidoczny specjalnie dzisiaj, bo mam katar i tak postanowiłem, że będzie najlepiej. Dzisiaj tak, jedziemy z Mityleny do Bukareszt, wiozę ziemniaki 22 ton. Mitylena jest jakby coś tutaj. Płynąłem promem na Kawala. No i jestem już w Wielkie Trnowo. No i jadę na Bukareszt, bo po prostu stwierdziłem, że wezmę jakiśkolwiek kurs, żeby zarabiać. A teraz jestem aktualnie w Bułgarii. Czekajcie, widzowie, bo ten katar mnie tak męczy dzisiaj. No. Więc Kragujevac. No to jedziemy. Moja firma. Op. Ziemniaki. A jeszcze zobaczę, czy mam wykroczenia. Mam, to niech będą. No to jedziemy. Pytanie, czy muszę nawrócić? Dobrze jadę? Dobrze. No to dobrze, jak dobrze. Dobra, na pewno. A oczywiście, że nie. Czekajcie, gdzieś muszę nawrócić. Może się o tutaj uda jakoś. <clears throat> Okej. No i już jestem na dobrej drodze. <clears throat> 4 godziny i 4 minutki. Dojadę na niedzielę 1:43. A czekajcie. Tak. Telefon muszę wyciszyć. Tryb samolotowy. Dobra, Mitylena, Bukareszt, jedziemy. Okej. Tutaj 50. No dobra. 70. 222 kilometrów jeszcze.
70. A tu co? Policja wyprzedza? Tak na styk. <clears throat> A potem z Bukaresztu na Argostoli. No i Bałkany będą całe odkryte i może na Helsinki wrócimy. Panią z tramwaju postraszyć. Czemu by nie? 200 kilometrów. Jeszcze sobie herbatę piję. Okej, do Rusy musimy, a nie, przez Wielkie Tyrnowo jeszcze. Więc jedziemy, jedziemy. Sobota 22:22. Ziemniaki chyba się jeszcze jakoś trzymają, 22 ton. Wielkie Tyrnowo wita. Wielkie Tyrnowo omijamy. Trasy z Mityleny wam nie pokazywałem, no bo no jakbym tak czekał tylko na film, no to bym nigdy nie dojechał.
A dzisiaj jest fajna okazja. Co prawda późno, bo jest 20:30. Powinienem spać. No ale na szczęście nie jest to wymagający dzisiaj film. Aczkolwiek, co odnośnie jutra, to jutro będzie Minecraft, jak pokonuję Ender Dragona, czyli Smoka Endu, bo już mam mniej więcej plan, że tam łóżka dam, one wybuchają w Endzie, strzały zatrucia, strzały krzywdy, zaklęte złote jabłka muszę mieć, end kryształy, łuk mocny, coś jeden trochę mam, ale jeszcze muszę go ulepszyć. No i na pewno zbrojkę. Więc jutro z rana będę szukał portal do... A nie, sam zrobię portal do Endu. Więc jutro będzie wielki dzień. Znaczy od razu wam mówię, że zbrojkę netherite'ową wezmę z kreatywnego, no bo zanim bym to zrobił, to nigdy tego Ender Dragona nie pokonam. A do tego bossa w jaskini po prostu z survivalu już. Więc jutro będę robił portale i tak dalej. No. Więc jutro tylko parę strzałów dam temu lamusowi. No chyba że będzie odwrotnie. Dlaczego, co tego bym nie chciał. Odcinkowy pomiar prędkości. Znaczy nie odcinkowy, tylko fotoradar. Bo kiedyś oglądałem, znaczy dzisiaj jak oglądałem film, kiedyś jak się próbowałem przygotować do pokonania, no to wtedy nie pokonałem. 2 godziny 22 minuty, ale wtedy to jeszcze tak średnio grałem. Więc jutro zobaczycie końcowe napisy. No. Co nie oznacza końca Minecrafta oczywiście. No, tak po prostu. Będą. Więc jutro zwiedzamy Nether, End i tak dalej.
I dzisiaj zrobię z tamtej lawy obsydian. I będzie gitara, widzowie. No, Rusę też mijam. Będą jeszcze bramki. <laughs> No i na Bukareszt. Z ziemniakami jadę. Już troszkę jestem na plusie. A, tutaj kiedy jechałem, dobra. I się 124 km. I 70. Dobra. No, dzisiaj, widzowie, jest lany poniedziałek. Ja mam jeszcze plan, jak nie na dzisiaj, to na jutro. Tylko wam tego nie powiem, bo wy możecie kogoś poinformować. Ale tutaj to nie pamiętam, żebym jechał. Wy raczej nie poinformujecie, ale wolę nie mówić. Zrobię tego pranka tak co roku. Dojadę na pierwszą 25. Tankować nie muszę. Ten będzie nawracał. Nawracaj. I już tu nie wracaj. 95 km. Na rondzie drugi zjazd.
<clears throat> Sprawdzanie dokumentów, proszę czekać, punkt kontroli granicznej. Na 12 minucie 22 sekundzie wszystko jest w porządku, miłej podróży. Niedziela, północ. Czekajcie. O, już jestem i akurat pociąg jedzie. Tym razem usłyszałem. Wow. Prace drogowe. No dobra. Mini prace. Romeo. <clears throat> 20:37. Kolejny pociąg towarowy. Twoja całkowita waga to 37 ton, możesz kontynuować. Sprawdzanie dokumentów, proszę czekać. Wszystko jest w porządku, miłej podróży.
Wszystko jest w porządku, miłej podróży. Aha, ustąp pierwszeństwa, dobra. <clears throat> Na rondzie pierwszy zjazd. Witamy w Rumunii. 71 km. Na rondzie prosto.
I Bukareszt wita. 44 222 kilometrów przejechanych. Widzowie. Poczekajcie. Okej. Ale się wrył. Sobie się... Temu dają kierunek, a to... Aha, to kaman. <clears throat> Ziemniaki dowiezione. Mam nadzieję, że się nie zepsuły. <laughs> Raczej nie. Doskonale. No dobra, widzowie. To było Mitylena Bukareszt. Więc widzimy się jutro, widzowie, w Minecrafcie. Więc łapeczka do góry, subskrypcja oraz komentarz, więc hej!